Nie grifuję. Sim, czemu podpalasz? Mam świetną pamięć. Ty, ej. Czyj to domek? Jak to mój domek? Ale na serio, czyj to domek? Ty wiesz co? To chyba mój domek. <laughs> Nie jestem ani trochę, ani troszeczkę złośliwa czy wredna. O tak. Ty, kamerzysta, ty masz zezwolenie na przewożenie zwierząt moim wagonikiem? To będzie mandacik. Sorry, nie ma znajomości czy coś. Mandacik pięć tysięcy ciastek. Masz mi dać. Jak nie? Jak nie? Jak nie? He? Nie? Chcesz się bić? O, nie ma uciekania. Wracaj tu, ty. Wracaj tu, przestępco. Wszyscy w mieście mnie lubią. Hej, niezły kartoflany nos. Ty, co dalej mam mu powiedzieć? Mi się gapi. Myślisz, że to psychopata? <laughs> Nie, nie, nie. Masz ciastka. Jedz ciastka i bądźmy przyjaciółmi. <laughs> E, bójka w barze, bójka w barze, bójka w barze, bójka w barze, bójka w barze. Bij się, bij się, bij się, bij. A D H D. Hehe. Tak? <laughs> Opa. E, hola, chłopakos, los chłopakos. Ja mieć towar. A, a tak, tak przy okazji, wiecie co to jest? Bo ja dalej nie wiem, co to jest i do czego służy. Piu. Żygam jajkiem. A teraz uwaga, bitwa na... A, nie rzuciło się. Bitwa na śnieżki. I rozdaję jabłka. <laughs> Ej, kto kradnie jabłka? Ej, nie bij ich. Oni też mają uczucia. Widzisz? Denerwował się. Nagrywasz to jeszcze? Nagrywa? Eee, cięcie. <laughs> O, Zbyszek w ziemi jest. Ale się upił. Człowieku, pomogę ci. A że co już oferujesz? Edward Nożyce od ręki normalnie. A z wiedźmą się nie da handlować. Z tobą to się nigdy dogadać nie można, co? Co? Patrzysz się w te obrazy tylko. I co? I masz jedną wielką, brzydką brodawkę na wielkim, brzydkim, kartoflanym nosie. I się obraziła. Co nie? Ej. Powiem ci coś w tajemnicy. Masz kartoflany nos. Naprawdę? Nie, ale nie smuć się. Dobrzy chirurdzy. To barmance nic już nie pomoże. Wiesz? Nie smuć się. Ej, Bob. Popatrz na mnie. Ale nie z góry, co ty robisz? O, tak lepiej. Patrz, na swojego władcę, pana. A, o, a, a. Wiesz, co to jest? Wiesz, patrz, postawię ci. Co to jest? Ej, nie niszcz! Głupi kamerzysta. Chodź, idziemy, Bob. Nudna impreza. Ciastek nie dają. A ty masz brzydki nos. <gasps> O kurde. <laughs> O Boże, o, wszyscy jesteśmy jakoś dziwni. Wow. Ja ile ciastek? O, w pieronę. Ty nagrywasz? O kurde. <laughs> Rozdawam ciastka, bo jestem bardzo dobrym władcą. Tylko oddajcie za nie kasę potem. Makarynę robimy, co? Hapa, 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 hapa. D J, D J, D J, D J, D J, D J, D J. O kurczę. Co ty, co, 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 co ty mi chcesz sprzedawać? Jakieś badziewia mi sprzedajesz. Ale e, zapalniczkę to ja mam swoją. E, e, e. Ja bym od niej nie brała. Żadnej whisky ani nic. Patrz, patrz na ten podejrzany nos, sam się rusza. Wygląda, jakby jadła nosem. <laughs> Co, to ty jeszcze nagrywałaś? Ej, wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie, wypuśćcie! A nie, czekaj. Nie, nie, bo ja jestem na zewnątrz. E, wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie! Wpuść mnie! Ty, ej, ty, ej, ty, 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 ty z kamerą. Chodź tu. Chodź, chodź. Wiesz co? Jak mnie wpuścisz, to dam ci jabłuszko.
Zapalniczkę? Takie coś, co ja nie wiem, co to jest? No to jajko. Diamentowy miecz. Patrz. Diam- o, taki, o. O, z Windows siedem tysięcy. Wiesz? Taki miecz. Ej ty, kartoflany, wpuść mnie. Wpuść. Yy, lubię klocki. Placki? Lubię siebie. <laughs> Jak to nie możesz otworzyć drzwi, no patrz. Nie, nie, nie puści. Dzięki wielkie. Ty, ty, masz miecz.